Cześć, z tej strony Tuchowski M K. Jesteśmy na dworcu kolejowym w Tarnów Mościce. Jak, jak wiecie, budynek w takim średnim stanie, więc teraz nie interesujmy się budynkiem, tylko idziemy na stację. Zaraz widzimy się na peronie pierwszym. Tak więc jestem już na peronie pierwszym. Czeka, oczekujemy na pociąg Intercity Ślązak relacji Przemyśl Główny, Poznań Główny. I, i w tym momencie pozdrawiam moich widzów Railfan Polska, Kuba M K, Tom Rail. A jeżeli chcesz, żebym cię pozdrowił, to, to skomentuj mój film. Widzimy się przy przelocie Griffina. I Griffin! Intercity Ślązak Przemyśl Poznań. I nadjeżdża pociąg Kolei Małopolskich z Tarnowa do Krakowa. Postanowiłem nagrać przyjazd i odjazd. Impulsik i odjeżdża.
E N siedemdziesiąt osiem zero zero jeden. A my czekamy na opóźnionego o trzydzieści pięć minut Intercity Matejko. Intercity Matejko z Epoko. Intercity Hetman. Wrocław Lublin.